Witam Was w dzisiejszym odcinku na tym kanale! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale! Witam Was! I ogólnie w dzisiejszym odcinku budujemy dalsza część budowy bazy. Jak w, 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 w poprzednim odcinku zaczęliśmy tutaj budowę jakby kopać pod yy, ten pod y, podłogę i ogólnie od razu Wam mówię, że tutaj ten kawałek w ogóle nie będzie, albo będzie, ale w przyszłości nie będzie, w przyszłości tu będę bez wody. Gdzie i na które pięto, czy do góry, czy na dół, tylko się dowiecie. Eee, dowiecie się w przyszłych odcinkach, nie wiem czy w przyszłych, czy za kilkanaście nawet odcinków, nie dowiecie Yy, zaraz z tego sobie z będziemy musieli iść znowu po siekierkę i po się zrobić, co będziemy musieli. No już musimy to tutaj dokończę, tylko łapką na szybko. dobra, idziemy. O, widzę, że już mam stan ziemi, świetnie. Yy, bardzo fajnie, że so tutaj rozłożę, żeby mi nie, nie ten. Nie. No, żeby mi nie latał pack tylko żeby się tak w tych. W tych Villager, dobra najpierw się prześpię, ale no, nara i idziemy spać. A jak wstajemy to bierzemy patyki, bierzemy patyki, o mam dużo patyków, mam 7 patyków. Wchodzimy sobie do mojej takiej kopalni, w ogóle w przyszłym odcinku trzeba będzie zejść na serię do kopalni. Bo już ogólnie nie, nie mam nawet serio też musi padać. Nie mam nawet... nie mam Diaksów, a już jest pią, piąty odcinek z serii Minecraft przygoda. Yy, więc powinienem już mieć diaksy z tego co wiem. Yy, dla... No, dlatego ogólnie no, trzeba się wbić w garść, żeby szybko zdążyć zbudować tą bazę. Jak zbudujemy dobrze tą bazę, to będzie świetnie. Jak zbudujemy tą bazę, w sensie to będzie yy, świetnie dlatego, że będziemy mogli w końcu pójść na jakąś wyprawę albo do jakiejś kopalni właśnie. A jak będę szedł do kopalni, to będę się uważać, żeby się jak zawsze nie zgubić, bo ja często się coś lubię gubić w kopalniach, jak chodzę sobie do kopalni na swoich więc no. O, też widzę tutaj na no, OBS-ie, że jak mam mikrofon, to ogólnie jak nic nie mówię, to mam do minus 40 mi sądzić, jakby się chaosowało A teraz nic mówię. Gdyby coś tam nie mnie na to mi nawet do minus 55 spadło, bo mi nawet spada mi praktycznie do minus 55, dlatego ogólnie pokazuje, że mikrofon jest... to pokazuje, że mój mikrofon jest zepsuty. Mikrofon jest za 100 Nie no, on nie był za zł, to on był więcej niż za 100 Chyba więcej niż za na serio. Um, unboxing. i teraz mi się miała miało star czas, jak jeszcze Miasto Świata nagrywałem. Tylko legendarni widzowie, tylko, tylko te 20 parę widzów, które subskrybuję mnie praktycznie od początku na serię Miasto Świata. Tylko. I ci nowi widzowie nie znacie niestety. Niestety, no, niestety. No nie znacie, no nie, nie poznacie. Bo seria Miasto Świata już się skończyła. Już dawno nawet bardzo dawno no. jakieś dwa miesiące temu ostatni ostatni odcinek to był ogólnie z... krótko po moim likef wtedy, co to jakby wykluczenie na robienie live'ów. nie wiem dlaczego to też było takie dwa dziwne Dostałem wykluczenie na robienie likeów eee, nie wiem dlaczego bo, bo wziąłem się z moim kolegą nie, nie Olkiem, nie w Loliksem, tylko z moim innym kolegą. Wiesz, że, że wykryła jego głos, to dało mi, jakby, dało mi zaprawa autorskie, jakby zakaz na live. I potem nabrałem sobie odcinek, jakby, że o tym już mówiłem, grałem sobie właśnie na mieście Świecie, na miasto świata. budowałem sobie stadion, taki ala stadion. I to był ostatni odcinek z tej serii. Potem już ta seria nie wróciła i nie wróci już nigdy. Więc to. To były takie małe, szybkie powspomnienie, wspomnień. A teraz już wracamy do budowy bazy, bo cały czas buduję bazę. Nie? Żeby nie zapomnieć, że cały czas buduje bazę. Yy, dobra. Szybko bierzemy. Budujemy, budujemy. Ekipa budowliczego. Co ma duże Ego. Dobra, szybko budujemy. Szybko to trzeba skończyć, bo ja już chcę mieć skończoną bazę. A w tym odcinku już trzeba to skończyć. A mam 5 piątą minutę. To już powinienem drugie piętro zaczynać ci robić. Co cały czas się będzie z pierwszym piętrem? Dobra. I już w sumie kończę. Dobra, jak skończę, to potem zrobię sobie najpierw przód, bo będę się znowu iść po materiały, ale już Was nie będę męczył tym, po prostu zrobię to, zrobię to na, na takim cięciu, żeby Was nie zanudać. No i co? I teraz mamy zrobione pierwsze piętro. Teraz się podstawę w I teraz tak. Hmm, tutaj idzie tak. I teraz idzie tak. Tak, tak idzie. Tak to idzie. Tak. I coś. Czuję, że to może ładnie nawet wyglądać. Ale czy tak będzie? Nie wiem. Nawet ładnie wygląda i teraz w środku podbudowuje się. Teraz tak i dobrze. I teraz tak to będzie. Nie, nie tutaj nie. Tu będzie raz, dwa, I się skończyło. E, dobra, i teraz tutaj zrobię na szybko też. E, ja też to zrobię szybko. I teraz tak to będzie. Tu będzie raz, dwa, trzy. I tu będzie ściana. E? Więc teraz idę po materiały na budowę przy okazji w sumie sobie zrobię łopatę następną i siekierkę, bo mi się zaraz skończy więc pozdro teraz tak. to przerabiamy na deski, to przerabiamy na patyki, to przerabiamy na siekierę, na siekierę, to przerabiamy na, na to. Tu mam mam dwie siekiery i mam łopatę. I idę do lasu. Nie, gdzie nie jest. Dobra. Idę do lasu już po surowce. Dobra ogólnie widzę już. Mamy, no, prawie równo dwa staki. Mamy dwa staki i dwa. I ogólnie najpierw sobie idziemy spać. Potem... W której ja części wyspy jestem? A, dobra jestem tu. Najpierw sobie pójdziemy spać, bo no, już oberwałem parę razy od szczeleta i od pająka. I po tym jak już wstaniemy, to ogólnie teraz idziemy już budować sobie bazę. I wydawało mi się, że nikt widziałem znowu. Jesteśmy już tutaj nie w bazie, teraz tutaj na nasze się podsadzę i teraz jak to robimy? Tutaj, właśnie, jeden z tak idzie do przerobu i teraz tak, najpierw zrobimy tutaj raz, dwa, trzy, dwa, trzy, cztery pięć, tutaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, cztery. A jak co trzy? Raz, dwa, trzy, cztery, tu pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tu. No to teraz mi się, teraz mi się zgadza. Teraz mi się zgadza. Dobra. I teraz się na szybko to uzupełniamy. Teraz mi się wszystko zgadza i jest dobrze. Raz, dwa, trzy, dobra. E, raz, dwa, trzy. Dobra. E, Nasze no tutaj zrobię. Oje, ja mi się też przypomniała też Minecraft C seria. To też była fajne. Dobra, i też sobie tutaj już wyciągnę. Dokąd tutaj. Dobra sobie tutaj poprawić, bo tutaj nie powinno być tak. Musi być tak. Zobaczcie, ile już drewna a to schodzi. Już mam tylko 27 pięćków. Dobra. Dobra. I teraz już mamy wszystko gotowe. Z tego sobie. Tutaj z tego co też widzę. Robimy tutaj też sobie już podstawkę. podstawkę. tę podstawę. 3, wszystko jest dobra. Teraz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu. Tak. Wszystko mi się na razie zgadza. Dlaczego mówię na razie? Bo na razie. Zobaczmy, co będzie później. Tutaj. tutaj będzie wejście. Hmm, tu będzie wejście. Zaliło mi serwer. Dobra. Już jest ok. Eee, no, dobra. Hmm, dobra. Wszystko. Eee, teraz, nie, no tu. tu, tu

I już tutaj dokończamy. Tu, tu, tu. Tu, tu. Tu. Oczywka. Oczywka za zrobione. Raz, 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 dwa. A dwa trzy, cztery, pięć. Raz dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć, 12, 9, tylko Tutaj, tutaj. teraz środek, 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 środek. I teraz tak, tu będzie wejście po Dwa, dwa wyglądają drabinki. Dobra, budujemy dalej. Dobra, wszystko mamy tu praktycznie. No tak, rzucę, wszystko tu Eee, tak, będę robił tak samo jak. oj, prawie tak samo tutaj jak to piętro. Mm, teraz co robię? Eee, wezmę, zrobię sobie crafting chyba zaraz. Czekajcie, idę na szybko do craftingu. Teraz zrobię tutaj już wejście. Eee, to zburzę. Eee, tutaj zrobię taką, począt taką początkową ścianę. Ona będzie taka ściana na wejście. Tutaj będzie tak jakby moja sypialnia. wszystkiego, Tu. Tu. Dobra. Wszystkiego. E, tak. O. proszę Dobra, teraz na serio. idę Do craftingu na szybko. Kraftuję e, se drabinki. Jak skraftuję se. Drab... Siema. Nie wiem, czy Chodź tu, chodź tu! No chodź tu! Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Yy, dobra, w sumie sklep to jest krabinki. Left to jest trafinki. I ogólnie powiem tak, dokończę sobie już to yy, w następnym odcinku, poza odcinkiem. W następnym odcinku idziemy albo do kopalni, albo ruszamy na wyprawę. Raczej ruszymy na wyprawę, bo ja już nie mogę doczekać po prostu. Ja. Jedyna rzecz, na którą ja ogólnie czekam w tej serii, to jest wyprawa. Ja chcę w końcu pójść na wyprawę. Dlatego. żegnamy się już! Więc. subskrypcje I pozdrawiam. Cześć. I na